Jak co roku, tuż przed Dniem Wszystkich Świętych rusza policyjna akcja Znicz. Funkcjonariusze rozpoczną wzmożone patrolowanie dróg już w piątek. W przedsięwzięcie zaangażowanych jest kilkudziesięciu mundurowych ze wszystkich służb. Bezpieczeństwo osób odwiedzających groby strzec będą policjanci zarówno w mundurach, jak i po cywilnemu.
W tym roku ponad stu policjantów oraz służb mundurowych współpracujących z nami będzie zabezpieczało tą akcję. Patrząc na pozostałe lata, zawsze są wyznaczone parkingi dla osób przyjeżdżających, odwiedzających swoje, groby swoich bliskich. Chcemy zaapelować do osób, które muszą się przedostać na, na te cmentarze. Jeżeli jest to możliwość, to aby przyszły pieszo lub też skorzystały z komunikacji miejskiej. Pozwoli to nie szukania miejsca też parkingowego, ale też będzie łatwość w dojściu do tych grobów. Jeżeli mówimy o cmentarzu przy ulicy Rokickiej, tam na terenach firm przyległych będzie wyznaczone parkingi. Również na terenie ulicy Gdańskiej będą wyznaczone parkingi przy supermarkecie oraz na ulicy Dworcowej. Parking w zasadzie będzie wyznaczony przy liceum, tutaj przy ulicy trzydziestego stycznia, ale też będzie można zatrzymywać pojazdy po prawej stronie, patrząc w kierunku wieży ciśnień na ulicy Bałdowskiej. Też chcę zwrócić uwagę i apelować do kierowców, aby nie jeździli w tym dniu na pamięć i patrzyli na znaki i sygnały dawane przez policjantów, bo oni w tym dniu kierują ruchem tak, żeby ci kierujący bezpiecznie dotarli na miejsce.
Funkcjonariusze apelują o rozwagę i dodają, że jeśli będziemy stosowali się do policyjnych rad i pojedziemy bezpiecznie, to podczas kolejnych listopadowych dni zadumy nie przybędzie kolejnych grobów na cmentarzu.